Zanim pójdziemy dalej, napisz w komentarzach, skąd oglądasz tę historię. Lubię wiedzieć, dokąd docierają takie opowieści, bo każda z nich ma swoją drogę, tak jak każdy z nas. Wtedy zobaczył ją. Na początku to był tylko kształt, niewyraźny kontur między kłosami pszenicy, jakby ziemia sama wydała z siebie coś obcego. Wiktor zatrzymał się, zmrużył oczy w gasnącym świetle. Ktoś leżał tam, w jego polu, nieruchomo. Serce zabiło mu szybciej, nie z lęku, ale z instynktownego niepokoju, jaki towarzyszy odkryciu czegoś nieoczekiwanego. Ruszył naprzód, przedzierając się przez pszenicę, której kłosy otulały jego nogi jak modlitwa. Im bliżej podchodził, tym wyraźniej widział. To była kobieta. Leżała na ziemi, zwinięta w sobie, z twarzą ukrytą za ciemnymi włosami. Jej płaszcz był brudny, poszarpany, jakby przeszła przez piekło, by dotrzeć właśnie tutaj, na jego pole. Wiktor stanął nad nią, niepewny, co robić. Jego dłonie zacisnęły się bezwiednie, a oddech stał się płytszy. Nie był przyzwyczajony do ludzi, do ich bliskości, do ich problemów. Żył w ciszy, w spokoju, który sam sobie zbudował z braku czegokolwiek innego. Hej, powiedział cicho, niemal szeptem, jakby bał się, że głośniejszy dźwięk mógłby ją przestraszyć lub zranić jeszcze bardziej. Nie było odpowiedzi. Kucnął przy niej, wyciągnął rękę i delikatnie dotknął jej ramienia. Była zimna, mimo że wieczór był ciepły, a powietrze wciąż pachniało dniem. Poruszył nią lekko i wtedy otworzyła oczy. Były ciemne, pełne czegoś, czego nie potrafił nazwać. Przerażenia, wstydu, bezsilności. Spojrzała na niego, a on poczuł, jakby patrzyła nie na niego, ale przez niego, jakby widziała coś, czego on nie mógł dostrzec. Nie patrz na mnie tak, wyszeptała, a jej głos był łamliwy, pełen bólu, który brzmiał jak prośba i ostrzeżenie zarazem. Słowa zawisły między nimi w ciszy, która nagle stała się zbyt ciężka, zbyt gęsta. Wiktor nie odpowiedział. Nie wiedział, co powiedzieć. Widział tylko jej oczy, pełne rozpaczy i coś w nim pękło. Może mur, który zbudował przez te wszystkie lata samotności. Delikatnie, z czułością, której sam się nie spodziewał, pomógł jej usiąść. Była lekka, zbyt lekka, jakby nosiła na sobie tylko cień tego, kim kiedyś była. Płaszcz opadł jej z ramion i wtedy zobaczył brzuch. Był już wyraźnie zaokrąglony, ciąża widoczna nawet w słabym świetle wieczoru. Wiktor zamarł. Kobieta była w ciąży. I była tutaj, sama, w jego polu, jakby ziemia sama ją wyrzuciła. Spojrzał jej w oczy ponownie, ale tym razem nie zobaczył w nich tylko strachu.
Zobaczył bezsilność, wstyd i coś, co przypominało nadzieję, kruchą, niepewną, ale jednak obecną. Proszę, szepnęła, a jej głos drżał jak liść na wietrze. Nie zostawiaj mnie tutaj. I Wiktor wiedział, że nie może tego zrobić. Nie mógł zostawić jej tam, na zimnej ziemi, sama na sama z nocą, która nadchodziła coraz szybciej. Pomógł jej wstać, podtrzymując ją pod ramię, czując, jak jej ciało drży z wyczerpania. Powoli, krok po kroku, poprowadził ją w stronę swojego domu. Pszenica szumiała dookoła nich, jakby towarzyszyła im w milczeniu, a niebo nad nimi ciemniało, pokrywając się pierwszymi gwiazdami. Szli w ciszy, każdy pogrążony we własnych myślach. Wiktor nie pytał, skąd przyszła, ani dlaczego znalazła się w jego polu. Intuicyjnie wiedział, że te pytania mogą poczekać. Teraz liczyło się tylko to, by dotrzeć do ciepła, do bezpieczeństwa. Jego dom był niedaleko. Niewielka chata z drewna, otoczona starymi jabłoniami i ogródkiem, który zaniedbał przez ostatnie lata. Światło lampy naftowej migotało w oknie, rzucając ciepłą poświatę na ciemność nocy. Kiedy dotarli do progu, kobieta zachwiała się i niemal upadła, ale Wiktor przytrzymał ją mocno, nie pozwalając, by upadła ponownie. Wprowadził ją do środka, gdzie panowała cisza i prostota. Stary stół, kilka krzeseł, łóżko przykryte wytartą kołdrą i piec, którego ciepło wypełniało małe pomieszczenie. Ułożył ją na łóżku, okrył kocem i zapalił kolejną lampę, która rozjaśniła kąty pomieszczenia. Dopiero teraz, w pełnym świetle, mógł ją naprawdę zobaczyć. Była młoda, może 30 lat, z twarzą zmęczoną życiem, ale wciąż piękną w swojej łamliwości. Włosy miała ciemne, splątane, a na policzku widniała blizna. Stara, wyblakła, jak ślad czegoś, co wydarzyło się dawno temu. Patrzyła na niego z niepokojem, jakby nie mogła uwierzyć, że ktoś może jej pomóc bez pytania o nic w zamian. Dziękuję, szepnęła, zamykając oczy z wyczerpania. Wiktor stał przy niej przez chwilę, patrząc na jej twarz, na spokój, który powoli wypełniał jej rysy. Potem odwrócił się i zaczął przygotowywać herbatę, czując, że coś się zmieniło. W jego domu, w jego życiu, w nim samym. Noc zapadła całkowicie, a dom wypełniło ciepło pieca i dźwięk wody gotującej się w czajniku. Wiktor usiadł przy stole, patrząc na śpiącą kobietę. Nie wiedział, co przyniesie jutro. Nie wiedział, kim ona jest, ani dlaczego tu trafiła. Ale w głębi serca czuł, że to nie było przypadkowe, że coś, może sama ziemia, może los, może coś większego, sprowadziło ją tutaj, do niego, na to pole w ten wieczór.
I choć bał się tego, co mogło przyjść, nie żałował, że ją znalazł, bo po raz pierwszy od bardzo dawna nie czuł się już tak samotny. Czuł, że życie, które wydawało się skończone, może jeszcze ma przed sobą coś więcej. Może jeszcze nie wszystko zostało powiedziane, a noc trwała dalej, spokojna i cicha, jak wieczna obietnica nowego dnia. Kiedy obudziła się rankiem, słońce już wlewało się przez okno, malując ściany chaty ciepłym, złocistym światłem. Przez moment nie wiedziała, gdzie jest. Pamiętała tylko chłód ziemi pod sobą, zapach pszenicy i głos, cichy, łagodny głos mężczyzny, który powiedział hej. Otworzyła oczy i zobaczyła go. Siedział przy stole, popijając kawę, patrząc przez okno na swoje pole. Był stary, może 50, może więcej, z pomarszczoną twarzą, która nosiła ślady słońca i ciężkiej pracy. Ale w jego oczach było coś łagodnego, coś, co sprawiło, że poczuła się bezpieczna. Jak się czujesz? Zapytał, nie patrząc na nią, jakby bał się, że jego wzrok mógłby ją przestraszyć. Spróbowała usiąść, ale brzuch utrudniał jej ruchy, a ciało było wciąż osłabione. Lepiej, odpowiedziała cicho, choć nie było to do końca prawdą. Czuła się zagubiona, nie na swoim miejscu, ale jednocześnie po raz pierwszy od bardzo dawna czuła, że może tutaj zostać, przynajmniej na chwilę. Wiktor wstał i przyniósł jej chleb z masłem oraz kubek ciepłej herbaty. Postawił to przed nią bez słowa, a ona wzięła kubek w dłonie, czując, jak ciepło rozchodzi się po jej zimnych palcach. Jedli w milczeniu, które nie było krępujące, ale raczej kojące. Jakby oboje potrzebowali tej ciszy, by odnaleźć się w tej nowej rzeczywistości. Po chwili Wiktor odezwał się ponownie. Tym razem jego głos był jeszcze cichszy, bardziej ostrożny. Możesz zostać, jeśli chcesz. Nie musisz mi nic mówić. Jego słowa zawisły w powietrzu jak obietnica, której nie mógł wycofać. Kobieta spojrzała na niego, a jej oczy wypełniły się łzami, które długo powstrzymywała. Nie płakała, tylko siedziała tam, trzymając kubek, czując, że może właśnie została uratowana. Dni mijały powoli, każdy podobny do poprzedniego, ale jednocześnie wypełniony czymś nowym, obecnością drugiego człowieka. Wiktor wstawał wcześnie, jak zawsze, i szedł na pole, a ona zostawała w domu, odpoczywając, powoli odzyskując siły. Nie rozmawiały dużo, ale ich milczenie było pełne wzajemnego zrozumienia. Czasami, kiedy wracał wieczorem, zastał ją przy stole, gdzie przygotowywała prostą kolację.
Gotowane ziemniaki, chleb, czasem jajka od jego starych kur. Nigdy nie pytał, jak się tego nauczyła, a ona nie opowiadała. Ale jej obecność zmieniła dom, wypełniła go zapachami, które dawno nie istniały, dźwiękami naczyń, które znów były używane. Wiktor, który przez lata żył w ciszy, teraz słyszał echo życia, które myślał, że już nigdy nie wróci. Pewnego wieczoru, kiedy siedzieli razem przy stole, kobieta w końcu przemówiła. Mam na imię Anna, powiedziała cicho, jakby samo wypowiedzenie imienia było czymś bolesnym. Wiktor kiwnął głową, nie zadając więcej pytań, choć wiedział, że za tym imieniem kryje się historia, długa, bolesna, pełna rzeczy, których nie chciała dzielić. Wiktor, odpowiedział, a ona uśmiechnęła się słabo, po raz pierwszy odkąd tu trafiła. To był mały uśmiech, nieśmiały, ale prawdziwy. I Wiktor poczuł, że coś między nimi się zmieniło. Nie byli już tylko obcymi ludźmi, którzy dzielili przestrzeń. Byli dwojgiem ludzi, którzy zaczynali rozumieć, że los ich tutaj nie bez powodu zebrał. W miarę jak Anna odzyskiwała siły, zaczęła pomagać Wiktorowi w prostych pracach. Choć ciąża utrudniała jej ruchy, przebywała w ogródku, plewić zioła, zbierać pomidory, które dojrzewały w słońcu. Wiktor często patrzył na nią z daleka, widząc, jak ostrożnie się porusza, jak dotyka ziemi z czułością, jakby była dla niej święta. I coś w jego sercu delikatnie pękało. Zdawał sobie sprawę, że ta kobieta nosi w sobie nie tylko dziecko, ale i ciężar przeszłości, którego nie potrafiła wyrazić słowami. Czasami w nocy słyszał, jak płacze cicho, próbując stłumić dźwięk, by go nie obudzić. Ale on nie spał. Słuchał, czując bezsilność, wiedząc, że nie może ukoić jej bólu, że może tylko być. Być obecnym, być świadkiem, być wsparciem. Pewnego popołudnia, kiedy siedzieli pod starą jabłonią, Anna w końcu zaczęła mówić. Nie było to łatwe. Jej głos drżał, przerywała, a czasem słowa zamieniały się w ciszę. Opowiedziała mu, że pochodziła z miasta, że miała męża, który ją kochał, ale którego straciła w wypadku. Potem było tylko ciemność, samotność, ubóstwo, rozpacz. Spotkała innego mężczyznę, który obiecał jej pomoc, ale zamiast tego ją wykorzystał i zostawił, kiedy dowiedziała się, że jest w ciąży. Rodzina się od niej odwróciła, przyjaciele zniknęli, została sama, bez pieniędzy, bez miejsca, do którego mogłaby pójść. I wtedy zaczęła wędrować, nie wiedząc dokąd, tylko z nadzieją, że znajdzie gdzieś spokój, miejsce, gdzie mogłaby zacząć od nowa. A potem potknęłam się na twoim polu, dodała, patrząc na niego z nieśmiałym uśmiechem. I ty mnie znalazłeś. Wiktor słuchał, a jego serce napełniało się bólem i współczuciem.
Widział w niej siebie, kogoś, kto stracił wszystko, kto wędrował przez życie bez kierunku, szukając miejsca, gdzie mógłby znów oddychać. To było przeznaczenie, powiedział w końcu, a jego głos był pewny, spokojny, że trafiłaś akurat tutaj. Anna spojrzała na niego, a jej oczy wypełniły się łzami. Dlaczego mi pomagasz? Zapytała, a jej głos był pełen niedowierzania. Nie znasz mnie, nie wiesz, kim jestem. Wiktor przez chwilę milczał, patrząc na horyzont, gdzie słońce powoli się chowało. Bo każdy zasługuje na drugą szansę, odpowiedział w końcu. A może to ja potrzebuję tej szansy? Może ty jesteś tutaj, żeby mi przypomnieć, że wciąż warto żyć? Te słowa zawisły między nimi, a Anna po raz pierwszy poczuła, że może jej życie jeszcze nie jest skończone. Że może tutaj, na tym małym kawałku ziemi, z tym cichym mężczyzną u boku, może znaleźć to, czego szukała. Spokój, miłość, którą można dawać i otrzymywać bez żadnych warunków. A Wiktor poczuł, że jego serce, które przez lata było zamknięte, zaczyna się otwierać. Że życie, które wydawało się puste i pozbawione sensu, nagle nabiera nowego koloru, nowej nadziei. I oboje, siedząc pod jabłonią w gasnącym świetle dnia, wiedzieli, że ich historie, choć tak różne, splutły się w coś większego, coś pięknego, coś, co może jeszcze ma szansę zakwitnąć. Dni stawały się coraz krótsze, a noce coraz dłuższe. Jesień przyszła nagle, wypełniając powietrze chłodem i zapachem liści, które opadały z jabłoni jak złote wspomnienia. Anna czuła, że czas zbliża się. Dziecko w jej brzuchu poruszało się coraz mocniej, jakby samo chciało jak najszybciej zobaczyć świat. Wiktor, który nie miał doświadczenia z takimi sprawami, starał się być przygotowany. Zorganizował wiejską położną, starą kobietę o imieniu Jadwiga, która mieszkała kilka kilometrów dalej. Jadwiga przyszła, spojrzała na Annę badawczo i powiedziała spokojnie: niedługo, może tydzień, może dwa. I odeszła, zostawiając ich we dwoje z niepewnością i cichą obietnicą, że wróci, kiedy przyjdzie czas. Wieczory spędzali teraz razem przy kominku. Wiktor opowiadał Annie o swoim życiu, o żonie, którą stracił wiele lat temu, o dziecku, które nie zdążyło się narodzić, o samotności, która stała się jego jedynym towarzyszem. Mówił o tym cicho, bez dramatyzmu, jakby te wspomnienia były częścią odległej przeszłości, która już nie bolała, tylko zostawiała cień smutku. Anna słuchała, trzymając jego dłoń w swojej, czując, że ich historie są ze sobą połączone. Oboje stracili, oboje cierpieli, oboje szukali sensu w miejscach, gdzie inni widzieli tylko pustą ziemię.
Myślę, że twoja żona patrzy na ciebie teraz, powiedziała cicho Anna, a Wiktor uśmiechnął się smutno. Może, a może to ty jesteś tą drugą szansą, którą mi dała? Pewnej nocy, kiedy księżyc był pełny i świecił jasno nad polem, Anna obudziła się z bólem. Było to delikatne uczucie na początku, jak echo czegoś, co ma nadejść, ale potem stało się mocniejsze, bardziej pilne. Obudziła Wiktora, który zerwał się natychmiast, z sercem bijącym jak oszalałe. Pobiegł po Jadwigę, która przyszła szybko, z doświadczeniem w oczach i spokojem w ruchach. Przygotowała wszystko: ciepłą wodę, czyste prześcieradła, zioła, które miały pomóc w bólu. A Wiktor stał na zewnątrz, patrząc na gwiazdy, modląc się po raz pierwszy od lat, prosząc, by to dziecko przyszło na świat bezpiecznie, by Anna przetrwała, by los nie zabrał jej od niego tak, jak zabrał wszystko inne. Ból trwał godzinami. Anna krzyczała, płakała, ściskała rękę Jadwigi, która mówiła do niej uspokajająco, jakby była jej własną matką. A potem, kiedy księżyc był najwyżej, kiedy świat zdawał się zatrzymać, rozległ się płacz. Głośny, żywy, pełen życia. Jadwiga uniosła dziecko, małą dziewczynkę i owinęła ją w koc. Dziewczynka, powiedziała z uśmiechem, a Anna, wyczerpana, ale szczęśliwa, wyciągnęła ręce, by przyjąć swoje dziecko. Położyła ją na piersi, czując ciepło małego ciała, patrząc na maleńką twarz, która była tak doskonała, tak piękna. I w tym momencie poczuła, że wszystko, przez co przeszła, miało sens, że każdy ból, każda łza, każda chwila rozpaczy prowadziły ją tutaj, do tego momentu, do tego cudu. Wiktor wszedł do środka, kiedy wszystko już się skończyło. Zobaczył Annę, śpiącą spokojnie z dzieckiem u boku, a jego serce wypełniło się czymś, czego nie potrafił nazwać. Miłością, nadzieją, wdzięcznością. Jadwiga położyła rękę na jego ramieniu. Zaopiekuj się nimi, powiedziała cicho. Są teraz twoją rodziną. I Wiktor kiwnął głową, wiedząc, że tak właśnie będzie, że nie pozwoli, by cokolwiek skrzywdziło te dwie osoby, które los lub coś większego przywiódł do jego życia. Dni po narodzinach były pełne radości i zmęczenia. Anna uczyła się być matką, a Wiktor pomagał jak tylko mógł. Nosił wodę, przygotowywał jedzenie, siedział przy niej w nocy, kiedy dziecko płakało i śpiewał stare kołysanki, których nauczył się od swojej matki. Mała dziewczynka, którą nazwali Zofią, rosła szybko, wypełniając dom dźwiękami, które przez lata były nieobecne, śmiechem, płaczem, życiem. I Wiktor, patrząc na nie, czuł, że jego życie, które wydawało się skończone, zaczęło się na nowo. Że to pole, które było tylko świadkiem jego samotności, stało się teraz miejscem, gdzie życie rozkwitało na nowo. Pewnego jesiennego wieczoru, kiedy Zofia spała, Anna i Wiktor siedzieli razem na progu domu, patrząc na pole, które teraz było puste po żniwach, ale pełne obietnicy nowego sezonu. Dziękuję ci, powiedziała Anna, a jej głos był pełen emocji. Za wszystko, za to, że mnie nie zostawiłeś. Wiktor spojrzał na nią, a jego oczy były pełne ciepła. To ty mnie uratowałaś, odpowiedział cicho. Nie wiedziałem, że życie może być jeszcze piękne, a ty mi to pokazałaś. I wtedy po raz pierwszy Anna pochyliła się i pocałowała go w policzek, delikatnie, z wdzięcznością, z miłością, która powoli zaczynała rozkwitać między nimi. Słońce zachodziło za horyzontem, malując niebo odcieniami fioletu i pomarańczy. Pszenica, która niedługo znów miała być zasiana, szumiała lekko na wietrze, jakby śpiewała starą pieśń. Pieśń o życiu, które zawsze wraca, o nadziei, która nigdy nie umiera, o miłości, która potrafi uzdrawiać nawet najgłębsze rany. I tam, na progu małego domu, troje ludzi, dwoje dorosłych i jedno malutkie dziecko, tworzyli nową rodzinę, zbudowaną nie na krwi, ale na współczuciu, na wyborze, na sile drugiej szansy. Bo życie ma to do siebie, że potrafi nas zaskoczyć. Że kiedy myślimy, że wszystko stracone, kiedy wydaje się, że droga dobiegła końca, nagle otwiera się nowa ścieżka. Wąska, niepewna, ale pełna światła. I czasami wystarczy jeden moment, jedno spotkanie, jedna decyzja, by wszystko się zmieniło. Anna potknęła się na polu pszenicy, a Wiktor ją znalazł. Nie wiedzieli wtedy, że ten moment odmieni ich oboje na zawsze. Że razem znajdą to, czego szukali przez całe życie. Dom, rodzinę, miłość. I że ta ziemia, która była świadkiem ich bólu, stanie się także świadkiem ich szczęścia. A pole wciąż szumiało i wciąż rosło i wciąż pamiętało.